Witam drogie skorpiony, witam na moim kanale YouTube. No i już mamy marzec i mamy wiosnę za pasem, jak to miło. Nareszcie już niedługo mamy wiosnę, bo u mnie za oknem jest dalej śnieg. I mroźno, strasznie mroźno. No i oczywiście trzeciego marca mamy Jowisza w trygonie z Uranem. piątego marca mamy pełnię Księżyca w Pannie i tutaj są niechciane intencje. Chcę Wam tylko przypomnieć. Wyciągamy karteluszkę, zapalamy małą świeczunię i piszemy to, czego nie chcemy mieć w życiu. Niechciane aspekty, niechcianych ludzi, niechcianych sytuacji. To, co jest po prostu nam w życiu niepotrzebne. Wypisujemy, czytamy to głośno, a później na końcu palimy karteluszkę i wyrzucamy popiół na zewnątrz. Niech już aniołki i wszechświat nad tym zaczną pracować. dwunastego z kolei marca mamy Merkurego w Rybach, a czternastego Saturn zaczyna się cofać w Strzelcu i będzie na drodze cofania w Strzelcu aż do czternastego czerwca. szesnastego marca Uran jest w kwadraturze z Pluto, a siedemnastego Wenus jest w Byku aż do jedenastego kwietnia. Natomiast dwudziestego marca mamy nów Księżyca w Rybach i tego samego dnia Słońce jest w Baranie aż do dwudziestego kwietnia. trzydziestego marca Merkury jest, który jest a, w Baranie też aż do czternastego marca, a trzydziestego pierwszego marca Mars jest w Byku aż do jedenastego maja. Także jeśli chodzi o planety, to mamy bardzo miłe aspekty z planetami, a zwłaszcza właśnie w pobliżu a, pełni Księżyca, bo trzeciego, tak jak powiedziałam, Jowisz a, jest w trygonie z Uranem i tutaj bardzo pozytywne aspekty mogą nastąpić. To oczywiście jak zwykle zależy od tego, Czy będziecie mieć Jowisza i Urana na swoim wykresie. Także to tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i planety. I pierwszą waszą kartą wyciągłam jak zwykle cztery karty na cały miesiąc i dwie ostatnie są na pełnię księżyca. Ok, bo nie będę robić już dodatkowo pełni księżyca, więc ostatnie dwie karty są na pełnię księżyca, czyli od trzeciego na następne dwa tygodnie, czyli do piętnastego, a, do piętnastego marca. Pierwszą waszą kartą jest As Kielichów. Piękna karta, moje drogie skorpiony. To jest początek czegoś bardzo dobrego i silnego, jak na przykład początek wielkiej miłości. Jest w tym radość, szczęście i satysfakcja. Może też oznaczać ciążę. Jeżeli jesteś w takim wieku, że możesz rodzić dzieci, to może być twoja ciąża albo ciąża kogoś z bliskiego otoczenia. Wygląda na to, mhm, wygląda na to, że osiągnąłeś po prostu wewnętrzną stabilność, czy też balans. I jak również i instynktowną wiedzę. O mój Boże, coś jest nie tak ze mną. Zakręciło mi się przez moment. Ale that's okay. A twoja duchowość też jest osiągnięta, jak i instynktowna wiedza o duchowości.
która praktycznie wychodzi z twojego wnętrza. Możesz też oznacza, może też oznaczać zaręczyny pomiędzy partnerami, czyli jeżeli nie byłeś zaręczony, to może do tego dojść, albo nawet i ślub. Jednym słowem, będzie to unia czy związek pomiędzy dwoma partnerami. Rycerz mieczy jest twoją następną kartą. I tu ry... Oj, przepraszam. To jest rycerz mieczy. Mówię, że coś ze mną nie tak. A rycerz mieczy jest twoją następną kartą. I rycerz mówi bardzo szybkie i pozytywne zmiany na horyzoncie dla ciebie zajdą. Też dostaniesz pomoc od młodej osoby do czterdziestego roku życia. To może być strzelec, lew, baran lub bliźnięta, waga i wodnik. Ale to jest osoba płci męskiej. Też podejmiesz bardzo pozytywną decyzję, okay, dotyczącą twojej własnej przyszłości, mój drogi, mój drogi Skorpionie. Szóstka monet jest następną twoją kartą. Osiągnąłeś wewnętrzną pewność i wiarę. Prawie to samo, co i as kielichów. I dlatego wydasz nowy strumień energii, który utworzy bardzo mocną i owocną rzeczywistość dookoła ciebie, jak i dobrą energię. Nowe idee i pomysły będą łatwo, łatwe do po prostu wprowadzenia i będą owocować. Będziesz po prostu doładowany energią i entuzjazmem, i entuzjazmem w stosunku do pracy, jaką masz w swoich rękach, czy też projekt, jaki masz w zanadrzu albo jaki wykonujesz. Też może oznaczać podział majątku i to przez spadek albo rozwód. No, miejmy nadzieję, że nie będzie rozwodu. W każdym przypadku dostaniesz to, czego oczekiwałeś i co się należy.
Co się praktycznie tobie należy. Ok? Możesz również dostać prezent od kogoś bliskiego lub z bliskiego otoczenia czy kółka. Masz koło siebie ludzi bardzo pomocnych i życzliwych. Jaj, bardzo ładna karta. Trójka kielichów jest odwrotnie i to niezbyt przyjemna karta. Ale ja zawsze mówię, pamiętajcie jedno, że to jest ogólnikowe rozłożenie kart, bo rzeczą jest wiadomo, że karty prywatnie położone są bardziej dokładne i bardziej się Was będą tyczyć. Więc to jest trójka kielichów odwrotnie. Możesz stracić tymczasowe, tymczasową wiarę praktycznie w siebie i, i we własne siły. Plotki koło ciebie, spowodowane przez osobę ze starej przyjaźni lub nawet kogoś z rodziny. No, zdarza się. Tylko się nie załamuj. Już byliśmy przez ostatnie dwa i pół roku tam, gdzie nie chcieliśmy być. Podjęliśmy decyzje, jakich nie chcieliśmy podejmować, ale musieliśmy podjąć. Więc ja cały czas mówię, że jakieś małe nieporozumienia to, to już pestka w stosunku do tego, co minęło. No i oczywiście dwie ostatnie karty. To jest tak. Piątka kijów odwrotnie. To są karty na pełnię księżyca, czyli od um, trzeciego do przodu. Od trzeciego do piętnastego, czy tam osiemnastego, do nowiu księżyca. Więc piątka kijów odwrotnie. Wygląda na to, że będziesz miał problemy w pracy albo problemy związane z pracą. Ale to nie jest absolutnie z twojej winy. Musisz zaakceptować tę sytuację, ponieważ twój oponent jest bardziej silniejszy od ciebie. Więc czasami jest dobrze mm, nic nie mówić i, jak ja to mówię, dać sobie święty spokój, zostawić to w rękach Boga. Koło fortuny to jest też karta na pełnię księżyca. Piękna karta dla ciebie, bo jest bardzo po- pozytywna i mówi, nadszedł najwyższy czas na lepsze zmiany.
Niespodziewane sytuacje nadchodzą, które przyniosą ci po prostu radość, szczęście i zadowolenie. Zarówno w życiu osobistym, prywatnym, jak i zawodowym. Także masz śliczną kartę. No jakieś niedociągnięcia dwa razy, ale hej, któż ich po prostu nie ma. Za gładko by nam wszystkim szło. Także to tyle, jeśli chodzi o karty Tarota. Waszym aniołkiem jest Syrena na miesiąc marzec. I Syrena ci mówi, jestem aniołem obfitości. Dostaniesz pieniądze, które potrzebujesz i Bóg ma już to w swoich rękach. W jaki sposób do tego dojdzie. Po prostu w to uwierz. Piękną kartę masz, pięknego aniołka. No i oczywiście też mamy a, kartę duchowego przewodnika, twojego duszka dobrego. To jest karta Sylwii Brown. Taki ma tył, a na obrazku jest muszla. A dlaczego muszla, to nie wiem, ale bardzo ładna. Śliczna. I duchowy przewodnik ci mówi, jeżeli ktoś lub coś cię skrzywdził, to zostaw to w rękach Boga i Wszechświata, aby się tym zajął. Ja cały czas powtarzam. Najlepiej się nie kłócić, zostawić, nie sprzeczać, dać sobie święty spokój, zostawić to wszystko w rękach Boga, Wszechświata i aniołów. Oni już z tym zrobią porządek. No i oczywiście Amazonit jest waszym kamyczkiem na miesiąc marzec. Zielonkawo-niebieskawy, ze smugami takimi trochę, troszeczkę jasnymi. No i oczywiście Amazonit, jego elementem jest powietrze, astrologiczną planetą jest Merkury. Jest pomocny, kiedy musimy się uwolnić od nałogów, takich jak alkohol, papierosy czy narkotyki. Dodaje odwagi, determinacji i zachowanie instynktu, aby pokonać niszczące nas zachowania.
Także piękny kamyczek. Jeżeli masz problemy tego typu, to jest najlepszy kamyczek na właśnie nałogi, wszelkiego rodzaju nałogi. No i to by było tyle, moje drogie skorpiony. Dziękuję ślicznie za oglądnięcie i zawsze powtarzam, że to jest ogólnikowe rozłożenie kart, więc prywatne są bardziej karty dokładne i bardziej się Was tyczą. I jeżeli chcecie mieć taką, taki rozkład kart ze mną, to proszę po prostu do mnie napisać. Pod każdym wideem są moje namiary, jest mój e-mail i moja strona internetowa. Taka sesja trwa dwadzieścia do trzydziestu minut i kosztuje dla tych w Polsce, zaznaczam, dla tych, co pracują i mieszkają w Polsce, dwadzieścia dolarów, a dla tych poza granicami Polski, gdzie mieszkają i pracują, pięćdziesiąt dolarów. Robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam przesłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja możecie oglądać. No i oglądacie kiedy chcecie, jak chcecie, ile razy chcecie, a ponadto nie jesteście wtedy związani z czasem. Także dziękuję jeszcze raz. Dziękuję Wam wszystkim oglądającym, moim subskryptom, pre-, prenumeratom. I jeżeli do tej pory jeszcze mnie nie zaprenumerowaliście, to proszę to zrobić. Ja czekam na Wasze komentarze i cieszę się, że mogę odpisywać, a jeszcze bardziej się cieszę, kiedy jest ta oglądalność coraz większa. Jestem bardzo z tego dumna i z Was też. Także jeżeli mnie nie zaprenumerowaliście, to proszę to zrobić. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia przed nowiem księżyca. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.